Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Lechem Poznań w FIFA 19. Zaczynamy od pokazania tabeli naszej ekstraklasy. Mamy trzecie miejsce, 10 punktów. Jagiellonia pierwsze miejsce 12, Pogoń drugie miejsce 11, więc to wszystko jest ciasno, ale to dopiero piąta kolejka spotkań, więc na pewno to się nieraz przetasuje jeszcze. Dobrze, jesteśmy tutaj do góry tabeli, to ważne. Inne kluby tak nie mają, na przykład Korona 5 spotkań przegranych, także bardzo cienko. Zagłębie tutaj też niezbyt dobrze, 4 spotkania przegrane, jeszcze jedno ma spotkanie do dokończenia chyba tej kolejki. Także widzimy, jak to różnie i rozmaicie jest teraz. A jak Korona chyba teraz przegrała też w Pucharze Polski 3-2 z jakimś zespołem z niższych lig. Także ciekawie to się zapowiada, jak drużyna z Ekstraklasy takie baty dostaje, no bo można to nazwać batami przegrany mecz z drużyną z niższych lig polskich, także ciekawie się to naprawdę zapowiada. Dobrze, mamy Tomczyka do wypożyczenia, robię akceptuj ofertę. Poprzednia została odrzucona, Gumny do Milanu. Oczywiście odrzucamy, nie ten transfer, nie w tym momencie. Kogo tu jeszcze mamy? Demarco, ale myślę, że nie chciałbym go sprzedawać obecnie. Chciałbym, żeby chociaż na rezerwie był, w razie czego jeszcze mamy Zaburicia. Nie, Burić będzie drugim wyborem, rezerwowy bramkarz w razie czego, także odrzucamy. Demarco też oczywiście odrzucimy. Myślę, że to będzie chyba ostatni transfer w tym okienku. Na razie chyba nie będziemy nikogo już sprowadzać, oprócz tego zawodnika, którego za chwilę zobaczycie. Damian Szymański, Wisła Płock, 23 lata, SPDK, taki defensywny pomocnik. Wartość ma dosyć dużą, ale my oczywiście zechcemy zejść z tej wartości. Zaproponujemy 700 tysięcy. No dobra, trochę chcą więcej procent od sprzedaży. Co oni się na ten procent uparli w tej Fifie? Zmień procent od sprzedaży, może damy 8%, 15. No to za chwilę wam usunę procent i się skończy. Dobra. Dychę. Zobaczymy. Okej, dobra, więc taka kwota by im odpowiadała. Szymańskiego, on widzicie ma 3 gwiazdki sztuczek, 3 gwiazdki słabszej nogi. O to mi też chodziło, pracowitość w ataku wysoka i w obronie również wysoka, także myślę od bramki do bramki. Teraz oczywiście negocjacje. Zobaczymy, jaką rolę będzie chciał. Rola naszego klienta ważny.
Kurczę, ja bym mu chciał dać rotacyjne występy, ale się pewnie i tak nie zgodzi. Spróbujemy. To za mało. Dobra, niech będzie miał, ale i tak nie będzie grał w tylu spotkaniach, ilu będzie chciał, bo on będzie bardziej rezerwowym, będzie z ławki chodził. Ale czemu takie krótkie kontrakty chcą podpisywać? 4 lata proponuję. 2 lata. No to pewnie się spotkamy na 3 latach, jak to zwykle bywa. Dobra, no to 3 lata pasują. Fajnego menadżera ma ogólnie. Klauzula oczywiście. Mogłem zakończyć negocjacje z klauzulą. Płaca. Chcę trochę podwyżki o 4400 euro. Zobaczymy. Pensja może zostać, płaca. Ale premia za występy. Gdzie to jest właśnie tutaj premia? Na pewno taka za duża. Może usuniemy tą premię w ogóle, żeby nie miał. No dobra, w zamian tego dostanie 200 euro podwyżki. Jeszcze więcej. Także myślę, to będzie dobry kontrakt. I nowy zawodnik, myślę ostatni, jeśli chodzi o rynek transferowy, bo jeszcze będziemy się wspierać juniorami, ale to za chwilę. Dobrze, przechodzimy do kadry juniorskiej. Mamy 7 milionów, więc nie będziemy szczędzić i zatrudnimy za połowę budżetu tego skauta Ryszarda Adamczyka, który będzie nam dobrych zawodników znajdywał. No mam nadzieję, że najlepszych, jakich tylko się da. Na tym nie będziemy oszczędzać. I mamy nowego skauta. I niech rozpoczyna scouting. Oczywiście szukamy kogoś z Polski. Niech będzie to jakiś Polak. Oczywiście, bo ostatnio nam w poprzedniej FIFA znajdywało Brazylijczyka jakiegoś, ale to nie chcemy takiego czegoś. 6 miesięcy typ. Kogo my byśmy chcieli w ogóle, powiedzcie? Bramkarza myślę nie, bo mamy ogólnie mocny w obronie, uzdolniony technicznie, skrzydłowy. Obrońca myślę, że też nie. Może rozgrywający jakiś. Myślę, rozgrywający. Albo nie, skrzydłowy bardziej by pasował na lewą stronę w razie czego. Kurczę, trudno tutaj, nie można po prostu... Dobra.
Rozgrywający może zrobimy. Niech będzie. Dobra, przechodzimy teraz do spotkania z Miedzią. Tutaj jeszcze sobie ogarniam skład, czy coś tu robimy, jakieś zmiany. Myślę, wszyscy wypoczęci, wszyscy gotowi, więc zaczynamy spotkanie z Miedzią. No, piłka do Amarala. Chociaż jeszcze odzyskanie. Jeftić będzie podawał i Jóźwiak będzie sytuacja, nie, ale no tutaj on podał do bramkarza z kolei. Zbyt lekkie uderzenie. Piłka do Jóźwiaka, Jóźwiak teraz on odgrywa, będzie gol. No nie, nie ma bramki znowu. Jeftić tym razem nie wykorzystał sytuacji. Ale wszystko już tutaj zrobiłem, co powinienem. Nawet jeszcze podałem do Jefticia. Jeftić, odzyskaliśmy piłkę. Może teraz uderzenie z broni, bramkarz Miedzi. Jeszcze Jóźwiak przy piłce. Nie. Amaral kiwa się i uderzenie na bramkę, no spudłowo, ale Miedź nie istnieje w tym spotkaniu do tej pory, bo ciągle my atakujemy, ciągle my oddajemy uderzenia. Co prawda niezbyt celne, ale jednak jesteśmy przy piłce. No i Miedź ponownie tutaj, teraz oni mają sytuację strzelecką, no i Loska musi interweniować. Odgryzają się pomału. Teraz ładna klepa, Gajos będzie uderzał, Gajos! No ale takie uderzenie, żeby bramkarz miał dobre statystyki. Piłka z powrotem do Gajosa, Gajos będzie dośrodkowywał teraz, czy ktoś to zamknie? Bramkarz wyczyścił ładnie, ale już jak będzie tą sytuację, teraz on kończy, uderzy z daleka, no i teraz mamy bramkę w końcu, mamy bramkę w drugiej połowie, 65 minuta. Jóźwiak zdobywa bramkę. No i podbiega do kibiców. Oczywiście, którzy jak zawsze są na stadionie i dopingują swój klub. Dobrze, że w końcu strzelamy tej Miedzi, bo już się naprawdę zrobiło nieciekawie, żeby znowu tracić punkty, ale teraz Jóźwiak ładnie zza pola karnego uderza. No i prowadzimy w tym spotkaniu 1-0. No bawcie się więcej pod tym polem karnym, za chwilę wam piłkę zabiorę, tak jak teraz to zrobiłem i Haaland będzie miał sytuację do zdobycia bramki. Czy ją wykorzysta? No nie, no spanikowałem. 2 minuty już doliczonego czasu gry się skończyły, więc sędzia powinien już dawno gwizdać i to też czyni. Wygrywamy skromnie z Miedzią 1-0 i zdobywamy 3 punkty do naszego dorobku. Symulujemy jak zwykle trening. Loska w końcu 69 ma umiejętności, już blisko do 70 niedługo. Oferta za Kostewicza. No nie, Kostewicz będzie podstawowym tutaj.
zawodnikiem, więc nie chcemy. Mam ciągle oferty za Buricia, ja je odrzucam. Jak już mówiłem, Buric będzie naszym rezerwowym bramkarzem. Tomczyka wszystkie akceptuję, wszystkie są odrzucane, no to jest w trakcie, ale pewnie też odrzucą. No i o dziwo Tomczyk poszedł na wypożyczenie, więc bardzo dobrze ogra się tam i wróci. Myślę, że będzie tutaj walczył o skład. Chociaż taki plus. Konferencja prasowa. Zobaczymy, czy coś się zmieniło w tych konferencjach. Chyba nie. Esa Pinto, ten trener Warszawy. Zrobimy prowokuj, niech ma. Zobaczymy, czy to coś da. A tu mamy ostatni dzień okienka transferowego, więc będzie podsumowanie transferów. Już widzę tutaj jakieś oferty znów za Buricia. No Buric jest rozchwytywany, ale nie chcemy sprzedawać Buricia, więc odrzucamy. Tutaj w tej godzinie nic nie będzie. Mogliby to trochę urozmaicić, bo to tak trochę słabo wygląda. Trochę robią kopiuj wklej, widzę, w tej karierze menadżerem. Nie zbyt dużo nie rozwijają według poprzednich części. Kolejna oferta transferowa. Znów Burić. Nie, Buricia nie puścimy. No i oferta za Makuszewskiego. Ponad 3 miliony. No tutaj bardzo dobrze, bardzo dobra oferta, ale z Makuszewskim mam plany odnośnie Lecha, więc odrzucamy. I co to jest drużyna z Chin? Bo nie kojarzę takiej drużyny. Pewnie do Chin. Ale robimy odrzuć. No wiadomo, już przebili tą ofertę zdecydowanie. Jeszcze jakaś oferta będzie transferu. Ponownie za Makuszewskiego, ale teraz West Brom się zgłosił. Odrzucamy ofertę. Tutaj zdecydowanie mniej już za Makuszewskiego chcieli dać. Zobaczymy jeszcze, jakie były ciekawe transfery w tym okienku. Isco do Manchesteru City, 128 milionów prawie euro, więc niebotyczna kwota. Fekir do City, więc City szejkowie rozbili bank i kupowali naprawdę zawodników za duże kwoty. Thiago do Chelsea, Jose do Romy, tutaj Kimpembe do Liverpoolu. O, nie wiem, czy taki transfer miałby miejsce. Brandt do Lipska, Telles do Barcelony, o, Werner do Atletico Madryt. No tam jest przecież Costa, to nie wiem, czy by jeszcze chcieli takiego środkowego napastnika, chyba że na dwóch by grali. Że Griezmann jest też, chyba że jakoś to by inaczej, może odeszli, ale tutaj tego nie widzę. Dzeko do Realu Madryt, no to raczej jest nierealny transfer. Benatia Gundogan do Barcelony. Gundogan chyba jakby był w formie takiej jak w Dortmundzie, to w Barcelonie nie mógłby grać, a w City to tak już nie idzie mu jak to kiedyś było. Dost do Realu Madryt, no FIFA naprawdę Dzeko do Realu Madryt napastnik i Dost do Realu Madryt 29-letni napastnik. Brawo FIFA, takie realistyczne transfery, że hej. Rafinha do PSG, Kevin Strootman do Tottenhamu, Forsberg do Bayeru, Milik do Bayeru, no nie tym razem. Nie, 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 takie coś nie będzie. Light do Romy, Xhaka do Wolfsburgu, przecież on z Ligi Niemieckiej przyszedł do Arsenalu. Rugani do Schalke, Khedira do United za 30 milionów, naprawdę mogliby to poprawić te transfery. Zieliński do West Hamu. No myślę, że Napoli stoi wyżej niż West Ham. Zdecydowanie grają w Lidze Mistrzów przede wszystkim. I biją się o też tytuł w Lidze Włoskiej. Fabregas do Realu Madryt. Oczywiście były gracz Barcelony przejdzie z chęcią do Realu Madryt. Naprawdę te transfery są śmieszne. Jak tu widzę, Henderson do Burnley, kapitan Liverpoolu zdecydowanie przeszedłby oczywiście do niższego klubu. Fernandinho do Milanu. Jakieś jeszcze ciekawe newsy? Nie, już nie ma innych ciekawych klubów, więc to były te najciekawsze transfery, jeśli to tak można delikatnie powiedzieć o nich. W następnym spotkaniu zagram 5-4-1 formacją. Chciałbym ją tak do tej formacji wrócić z racji tego, że zagramy z Legią, a więc zespół naprawdę, który będzie chciał nas pokonać. Będzie to na pewno trudny rywal, trudne spotkanie i myślę, że tą formacją będzie nam trochę się lepiej grało z Legią. Jeśli chodzi o rezerwę, Szymański może... No nie, mamy Cywkę przecież. To by pasowało. Więc tu nie będziemy nic zmieniać. No i zaczniemy takie spotkanie takim składem z Legią Warszawa. Kostewicz. Kostewicz w polu karnym do Gajosa. On zablokowany, chociaż będzie miał jeszcze piłkę uderzenia w bramkę. I tylko obok bramki strzał naszego kapitana. Tutaj miał drugą szansę na poprawienie tego uderzenia. No i zmarnowana sytuacja. Gajos, teraz ponownie on. Gajos, no znów spudłował. Miał swoje dwie sytuacje w odstępie chwili. Nasz środkowy pomocnik, ale tutaj kompletnie mu piłka zeszła.
No i teraz sytuacja Legii, no i Legia odpowiada. Carlitos 1-0. No nieładnie z ich strony. 2-3 podania znaleźli się pod bramką, podanie do Carlitosa, ten huchnął jakby nigdy nic. Tutaj blok defensywny zaspał, delikatnie mówiąc, nieprzypilnowany Carlitos, no i tak to się jedynie mogło skończyć stratą bramki. Ogólnie z pierwszej piłki uderzył. No i przegrywamy. Carlitos. Carlitos ponownie. No nie mam pytań. 2-0. Czy mój bramkarz w ogóle widział, że piłka leciała? Powiedzcie mi. No naprawdę Lech na łopatkach. No nie wierzę, że nie mógł nic interweniować w tej sytuacji. Nawet ręką nie ruszył. 2-0. No teraz jego akcja, ale nie podanie do Jefticia. Jeftić, no jest gol kontaktowy. Dobra, bierz piłkę i lecimy po kolejną bramkę, no bo naprawdę tutaj niezbyt miło się zaczęło robić, już dwie bramki w plecy. Tutaj Jeftić dobrze, że odpowiada, chociaż tym trafieniem, no i walczymy dalej z Legią. No super, podawajcie do zawodników Legii, to będzie na pewno dobre rozwiązanie. I Loska naprawdę ma dzisiaj problemy z łapaniem piłki. Ta też ledwo obroniona. Piłka do Makuszewskiego. Makuszewski ładnie podaje, teraz musi być gol. Nie, no jeszcze wygarnął obrońca przy tym uderzeniu Jefticia. Już myślałem, że będzie bramka. I oczywiście musiała być czerwona kartka przez faul, którego nie powinno być. Bo wślizg był w piłkę, a że on się piłki pozbył, no to mu wjechałem w nogi od tyłu, no i mamy stratę zawodnika. Kucharczyk. No i Loska tym razem dobrze broni. Makuszewski, no szybciej biegnij. W końcu jesteś skrzydłowym, więc powinieneś szybko bardzo umieć biegać. Teraz będzie jakaś bramka, no jest. Jeftić, wyrównanie, 2-2. Ojej. Dobra, to nawet ładna bramka wyszła. Tutaj sporo szczęścia miał Makuszewski przy tym podaniu, drugim szczególnie. No i piłka jeszcze od słupka odbija się i wpada do bramki. Mamy wyrównanie, grając w 10 w spotkaniu z Legią. Teraz no musimy to utrzymać.
Albo pójdziemy do ataku jeszcze, bo mamy sposobność. Kostewicz, dośrodkowanie do Makuszewskiego, Makuszewski! No tu powinna być bramka na 3-2. Jak on tego nie strzelił? Malarz by tylko wyciągał piłkę. Strata. I uderzenie Loska broni. W końcu teraz on się przydaje jako bramkarz, bo to nie jest jego najlepsze spotkanie, jakie grał dotychczas. Dobrze obronił. Sędzia kończy to spotkanie. Mamy remis 2-2. Myślę, że z naszej strony no to dobry wynik, bo graliśmy w 10. Trochę nam nie szło w tym spotkaniu, ale postaraliśmy się wyrównać i już zabrakło sił, żeby zrobić coś więcej. Także myślę, że z Legią jest to bardzo dobry rezultat. Myślę też, że to będzie wszystko w tym odcinku, także ja Wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Tu mówił Ghost. Na razie, cześć!